Dzień dobry, moi kochani bracia i siostry. Dzisiejszy poranek jest wyjątkowy, bo to niedziela, dzień odpoczynku, dzień radości i spotkania z Bogiem, który daje nam życie, światło i miłość każdego dnia. Zanim wyruszymy w ten błogosławiony dzień, zatrzymajmy się na chwilę w ciszy i skupieniu, by zanurzyć nasze serca w Jego obecności. Panie, dziękujemy Ci za ten nowy poranek, za to, że mogliśmy się obudzić z nadzieją w sercu i spokojem w duszy. Dziękujemy Ci za to, że Twoje miłosierdzie jest nowe każdego dnia, a Twoja łaska nigdy się nie kończy. Proszę, napisz w komentarzu „Dziękuję Ci, Boże”, jako znak, że Twoje serce jest dziś pełne wdzięczności za dar życia, za każdy oddech, za każdą chwilę, którą możemy przeżyć w Twojej miłości. Panie, chcemy rozpocząć ten niedzielny dzień w Twoich ramionach, oddając Ci nasze plany, myśli, słowa i uczynki, aby wszystko, co dziś zrobimy, przyniosło Tobie chwałę. Niech Twoja obecność wypełni nasze domy, nasze serca i nasze rodziny. Niech Twoja radość stanie się naszą siłą, a Twoje błogosławieństwo niech spływa na nas jak poranna rosa, która odświeża i ożywia wszystko, czego dotknie. Panie, przynosimy Ci nasze troski i zmęczenie z całego tygodnia, prosząc, byś je przemienił w lekkość i pokój. Niech ten dzień stanie się czasem odpoczynku w Twojej miłości, czasem, w którym przypomnimy sobie, że jesteśmy Twoimi dziećmi, kochanymi bezwarunkowo. Niech Twoje światło rozproszy wszelką ciemność w naszych myślach i sercach, abyśmy mogli patrzeć na życie z nadzieją i wdzięcznością. Prosimy Cię, Panie, byś umocnił naszą wiarę, abyśmy nie wątpili w Twoje obietnice, nawet wtedy, gdy nie widzimy jeszcze odpowiedzi. Daj nam serca przepełnione uwielbieniem, by każdy oddech był pieśnią chwały dla Ciebie. Panie, dziękujemy Ci za rodzinę, za przyjaciół, za tych, którzy są blisko i za tych, którzy są daleko, ale pozostają w naszych sercach. Dziękujemy Ci za każdy uśmiech, który rozjaśnia nasze dni i za każdą łzę, która oczyszcza nasze dusze. Panie, daj nam dzisiaj serca gotowe do przebaczenia, usta pełne słów miłości i dłonie chętne do pomocy. Niech nasze życie stanie się świadectwem Twojej dobroci. Niech ta niedziela będzie dniem radości, śmiechu i pokoju. Dniem, w którym będziemy mogli dostrzec Twoje działanie w najmniejszych szczegółach. Panie, naucz nas cieszyć się drobnymi cudami. Ciepłem słońca na naszej twarzy, śpiewem ptaków, spokojem poranka, ciszą serca, które ufa Tobie. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na nas, abyśmy mogli nieść Twoje światło każdemu, kogo spotkamy dzisiaj na naszej drodze. Niech nasza niedziela stanie się odzwierciedleniem nieba na ziemi, pełna pokoju, dobra i miłości, którą tylko Ty możesz dać. Prosimy Cię, Panie, abyś prowadził nas dzisiaj swoimi ścieżkami, aby każdy nasz krok był krokiem w kierunku Ciebie. Niech Twoja obecność będzie naszym przewodnikiem i naszym odpoczynkiem.
Panie, chcemy spędzić ten dzień blisko Ciebie, słuchając Twojego głosu i ciesząc się Twoją miłością. Dziękujemy Ci, że jesteś z nami, że nigdy nas nie opuszczasz, że jesteś wierny nawet wtedy, gdy my zawodzimy. Niech nasze serca biją dziś w rytmie Twojej miłości, a nasze dusze śpiewają hymn wdzięczności. Chcemy, by ten dzień był nie tylko odpoczynkiem dla ciała, ale także odnowieniem naszej duszy. Niech Twoje słowo będzie dla nas źródłem siły i radości. Niech Twoja łaska spływa na nas jak potok, który nigdy nie wysycha. Panie, ucz nas dzisiaj odpoczywać w Tobie, znajdować naszą radość w Twojej obecności, budować naszą przyszłość na Twoich obietnicach. Dziękujemy Ci, że w Tobie mamy wszystko, czego potrzebujemy: miłość, pokój, nadzieję i życie wieczne. Panie, błogosław ten dzień, błogosław nasze rodziny, błogosław każdy dom, w którym rozbrzmiewa Twoje imię. Niech Twoje światło świeci w naszych sercach przez cały ten dzień i cały nadchodzący tydzień. Niech Twoje błogosławieństwo rozleje się na każdy aspekt naszego życia, na nasze myśli, relacje, decyzje i plany. Panie, powierzamy Ci tę niedzielę, bo wiemy, że w Twoich rękach każdy dzień staje się święty. Dziękujemy Ci, że jesteś naszym Bogiem, naszym Ojcem i naszym przyjacielem. Chwała Tobie na wieki wieków, Panie. Kiedy w ten niedzielny poranek świat budzi się do życia, chcemy otworzyć nasze serca na Twoją miłość jeszcze szerzej niż kiedykolwiek wcześniej. Chcemy, aby każda myśl, każde słowo i każdy gest, który dziś wypłynie z naszego wnętrza, był napełniony Twoim duchem pokoju i dobroci. Pragniemy, by ten dzień nie był tylko zwykłym odpoczynkiem od pracy, ale świętem Twojej obecności, w którym będziemy smakować ciszę i radość, które płyną tylko z bycia blisko Ciebie. Panie, prosimy, oczyść nasze serca z wszelkiego ciężaru minionych dni, zmartwień, lęków, smutków i niepewności, które próbują zająć miejsce, gdzie powinien mieszkać tylko Twój pokój. Niech Twoje światło przepływa przez nasze dusze jak poranny promień słońca, który rozprasza ciemność i rozgrzewa to, co zastygłe. Niech Twoja miłość stopi każdy lód obojętności, który czasami gromadzi się w naszych sercach z powodu codziennych trosk i pośpiechu. Panie, wlej dziś w nas nową siłę, abyśmy mogli kochać tak, jak Ty kochasz, bez granic, bez warunków, z cierpliwością i łagodnością. Daj nam odwagę, by przebaczać tym, którzy nas zranili, i pokorę, by prosić o przebaczenie tych, których my zraniliśmy.
Naucz nas dzielić się Twoją miłością w prostych rzeczach, w uśmiechu, w ciepłym słowie, w pomocy niesionej w ciszy, bez oczekiwania na podziękowanie. Niech nasze serca biją dziś rytmem nieba, aby każdy, kto nas spotka, mógł w nas zobaczyć Twoje światło i Twoją dobroć. Panie, błogosław nasze domy, aby wypełniały je śmiech, pokój i zgoda. Niech każde słowo wypowiedziane w naszych rodzinach będzie słowem życia. Niech każdy gest będzie gestem miłości, a każdy plan będzie powierzony Tobie. Naucz nas świętować życie, które nam dałeś, i cieszyć się każdą chwilą, jakby była cudem. Daj nam umiejętność zatrzymywania się w biegu, by dostrzegać piękno, które nas otacza. Śpiew ptaków, zapach świeżego chleba, delikatność porannego wiatru. Panie, przypominaj nam, że Twoje błogosławieństwa są ukryte w małych, codziennych rzeczach, a Twoja obecność jest wszędzie tam, gdzie jest miłość. Chcemy, by ta niedziela stała się dniem, w którym będziemy pielęgnować wdzięczność w naszych sercach. Dziękujemy Ci za zdrowie, za dach nad głową, za stół, przy którym możemy usiąść z bliskimi. Dziękujemy Ci za każdy uśmiech, za każdy gest dobra, który do nas dotarł w tym tygodniu, nawet jeśli był mały i niepozorny. Dziękujemy za tych, którzy nas wspierają i za tych, którzy nas uczą cierpliwości. Panie, pobłogosław nasze myśli, aby nie błądziły w ciemnościach, ale kierowały się ku Tobie. Pobłogosław nasze serca, by były otwarte na nowe początki, które przygotowałeś dla nas. Pobłogosław nasze dłonie, by były gotowe do niesienia pomocy, a nasze stopy, by szły drogą pokoju. Panie, wlej w nasze dusze pewność, że nie musimy się martwić o jutro, bo Ty już tam jesteś i wszystko masz w swoich dłoniach. Naucz nas ufać Ci całkowicie, jak dziecko ufa kochającemu Ojcu, który zawsze wie, co jest najlepsze. Niech nasza niedziela stanie się dniem całkowitego oddania, nie tylko odpoczynku, ale i duchowego odnowienia. Dniem, w którym zostawimy za sobą wszystkie troski i zanurzymy się w Twojej łasce. Panie, pomóż nam skupić się dziś na tym, co naprawdę ważne, na miłości, która łączy, na pokoju, który uzdrawia i na wierze, która przenosi góry. Niech ten dzień będzie jak święto w niebie, pełen światła, śpiewu, wdzięczności i ciszy, która pozwala usłyszeć Twój szept w głębi naszych serc. Panie, spraw, by ta niedziela stała się początkiem nowego czasu, czasu pełnego Twojej łaski, prowadzenia i błogosławieństwa. Chcemy iść w nowy tydzień z sercami napełnionymi Tobą, z umysłami przepełnionymi pokojem i z duszami rozpalonymi Twoją miłością. Panie, dziękujemy Ci, że ten dzień jest Twoim darem i że możemy go przeżyć w Twojej obecności. Chwała Tobie za wszystko, co było, co jest i co będzie. Panie, na zakończenie tej niedzielnej porannej modlitwy składamy Ci całe nasze życie w Twoje wierne i kochające dłonie.
Oddajemy Ci nasze serca, nasze myśli, nasze pragnienia i nasze plany, wiedząc, że tylko Ty potrafisz nadać im prawdziwy sens i kierunek. Prosimy, byś był naszym światłem, które nigdy nie gaśnie, naszym przewodnikiem, który nigdy się nie myli i naszym pokojem, który nigdy nie ustaje. Niech Twoja łaska otacza nas jak tarcza, chroniąc nas od wszelkiego zła i prowadząc nas drogą błogosławieństwa. Panie, błogosław każdą osobę, która modli się razem z nami w tej chwili. Błogosław ich domy, ich rodziny, ich zdrowie i ich serca. Wypełnij ich życie Twoją obecnością, aby mogli doświadczyć radości, która nie zależy od okoliczności, i pokoju, który przekracza wszelkie zrozumienie. Daj im siłę, by stawiać czoła wyzwaniom nowego tygodnia i odwagę, by ufać Tobie nawet wtedy, gdy droga wydaje się niepewna. Panie, niech ten niedzielny poranek stanie się punktem zwrotnym, w którym zostawiamy za sobą wszystko, co nas przygniata i podnosimy wzrok ku Tobie, naszemu Ojcu, który nas kocha bezwarunkowo. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na nas i towarzyszy nam przez wszystkie dni nadchodzącego tygodnia. Panie, dziękujemy Ci za ciszę, która koi nasze dusze, za światło, które rozprasza nasz lęk i za miłość, która daje nam nowe życie każdego dnia. Z wdzięcznością i ufnością powierzamy Ci ten dzień, prosząc, by każda jego chwila była nasycona Twoją obecnością. Niech Twoja radość rozświetla nasze twarze, niech Twoje słowo wzmacnia nasze serca, a Twoja miłość napełnia nasze dusze aż po brzegi. Panie, chcemy dziś i zawsze żyć dla Ciebie, kochać tak, jak Ty kochasz i nieść Twoje światło tam, gdzie panuje ciemność. Niech ta niedziela stanie się świętem Twojej chwały w naszych sercach, świętem życia, pokoju i nadziei, które tylko Ty możesz dać. Tobie, Panie, cała chwała, cześć i uwielbienie teraz i na wieki wieków. Amen.